Hej, hej, z tej strony Mariusz, witam Was ponownie z mojego garażu. Dzisiaj troszeczkę znowu o narzędziach opowiem. Słuchajcie, ostatni zakup, który taki większy zrobiłem na początku tego roku, to był zakup całego kompletu takich nasadek po byku. Nasadek o rozmiarach 3/4 mocowania. I to są, zobaczcie, to są tego typu rzeczy. Ucieka mi ten trochę telefon. To są tego typu rzeczy. To jest, słuchajcie, zestaw nasadek, które są kapitalne do stosowania w samochodach dostawczych. Zobaczcie, jakie tu jest potężne, potężne mocowanie. To jest uchwyt na 3/4. Na 3/4. I najmniejszy klucz tutaj <laughs> to jest 19. Zobaczcie. To jest 19. No te klucze to one nie są jakiegoś, że tak powiem, najwyższego sortu, bo to widzę, to jest made in China. Ale jak coś będzie trzeba odkręcić, to myślę, że one spokojnie sobie poradzą. O, 19, 21 mamy. Mamy 22, 23 mamy, 24. Patrzcie, jakie to jest po byku wszystko. To jest takie po byku, że hej, no, te kluczyska. Co tu mamy? 26, 27 i zobaczcie, to wszystko jest na 3/4 cala. Zobaczcie, mamy w zestawie taką lagę na 3/4. Ja mam jeszcze taką jedną lagę typu hard, czarną, zobaczcie, wzmacnianą. Tak miałem poprzednio z przejściówką na 1/2. Dlatego, że ja mam jeszcze jeden zestaw, o tam nasadki tamte takie strong, mocne. Słuchajcie, gdzie można to walić tym udarem i naprawdę one są bardzo, bardzo mocne i ja praktycznie z tą lagą tą tutaj sobie odkręcałem. Tutaj w tym zestawie, zobaczcie, są jeszcze przedłużki dwie, na 3/4 cala też. No i to, kurczę, takie wszystko to waży. Zobaczcie, jakie to kurde po byku jest. Wszystko na 3/4 cala, jeszcze no, wszystko są tłuste. No i zobaczcie, jaka nasadka. Ja tą nasadkę, powiem wam szczerze, odkręcałem sobie, wyciągałem tuleje. I to jest takie mocne, że praktycznie ten pręt, który prowadził sobie na ściągaczu, aż się powyginał. Takie tutaj, kurde, siły można z tego wydusić. Także klucze są po byku, powiem szczerze. O, to jest numer 32, a największe mamy, zobaczcie, jaka to jest śruba, kurczę, ja pindolę. Największe mamy 50. 50, a ja, słuchajcie, przy moim bokserze, żeby odkręcić przegub i tam piastę, to mam numer 41. Zobaczcie, to jest też taka nakrętka, to jest na 3/4. Nakrętka jest na 3/4, przystosowana właśnie do tej czarnej lagi. Także nie straszne mi już ściąganie przegubów i odkręcanie tam łożysk i tak dalej przy bokserze. Także powiem wam, że zawsze chciałem mieć coś takiego i to robi sobie naprawdę, to robi robotę, kurczę, to taki po byku zestaw. Ja mam jeszcze do takich trudniejszych prac, mam taki zestaw kluczy, zobaczcie, Strong. To są klucze firmy Bass. Muszę wam powiedzieć, to też wszystko jest takie, no naprawdę po byku. Te klucze to ja tu najwięcej to kręciłem chyba 17, bo ja tego to używam sobie do kół. I chyba 24 też często tutaj używałem. To jest 24 i takie są śruby do kół w bokserze, powiem wam. Jak to sobie zapnę tam 24 z tą lagą, no to te koła to one mi idą jak z masła się odkręcają, a zwykłym takim kluczem, które macie w zestawie, no to trzeba tam walić młotem, żeby to wszystko zeszło, bo te klucze one są z gównolitu, powiem wam, i no możecie waszych kół po prostu nie odkręcić. Ja taki klucz gdzieś tutaj mam, zaraz wam pokażę. Dobrze, przejdziemy sobie, słuchajcie, do bokserka. Ja wam pokażę zestaw kluczy takich, które są w komplecie.
Przy takim zestawie do wymiany kół. Także sami zobaczycie, że to idziemy sobie do bokserka, że to jest wszystko takie sobie słabe, słabe, słabe. Już zaraz Wam to pokażę. Zobaczcie, tutaj mamy taki zestaw fabryczny do odkręcania kół. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Tylko się troszeczkę do tego dostanę. O, cyk. To wszystko jedną ręką kręcić. To jest trochę ciężko. O. Ja Wam pokażę, jak to wygląda. O, zobaczcie. W zestawie macie taki klucz. No, nawet ciężko to kurde wydobyć. O, widzicie? Taki klucz. Zobaczcie, jaki on jest. To jest jakaś tam miękka stal. No, tak to wygląda. Także powiem Wam, że jak chcecie tym odkręcić koło, no to kurde, życzę powodzenia, bo ja wiem, jak ja się namordowałem kiedyś na początku, jak ja kupiłem tego boksera, żeby tutaj odkręcić koło. To jest normalnie Meksyk. No i do podnoszenia macie taki o, taką łapę, którą jak macie gdzieś tam, no trochę Wam zgnije gdzieś próg, no to też zapomnijcie, że w ogóle podniesiecie samochód. No. Można gdzieś tam pod zawieszenie to próbować, także wstawiać. Też tego nie podniesiecie. Także warto po prostu taki normalny lewarek ze sobą wozić i w razie czego mieć do dyspozycji. Także jak Wam się podobało, dajcie łapę do góry, zróbcie suba mojego kanału i na razie hej.